Dzień dobry. Zaczynamy od G3. Gry, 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 gry. 1,5 miliona stoisko. Zróbmy jakąś gierkę. Nową gierkę. Dużą nie, na razie średnią gierkę. Temat. Coś, co jeszcze nie robiliśmy. Podróże w czasie. Gotowanie. Podróże w czasie na przykład. Podróże w czasie, czemu nie? Wydaje mi się, że to musi być Back to the Future. To musi być Back to the Future. Back to the... Dobra. Temat podróże, gatunek przygodowa, platforma, nowy PlayStation. Ej, te nowe PlayStation... Kurwa, podobne jest, nie? Ty podobne jest do PS5. Oni to wykombinowali wcześniej, czy... Ty, no ale... To jest taka trochę wariacja PS3, ale... Trochę się zgadza, nie? Kurde, jakby tak przymrużyć oczy, to może być to nawet. To się zdziwiłem. Dobra, i teraz tak, zacznijmy od początku. Silnik. Silnik raczej potrzebuje gościa, który jest dobry z technologii. Wydaje mi się, że tego damy. Rozrywka, rozgrywka, rozrywka, rozgrywka. To raczej na odwrót. Tutaj raczej dalibyśmy tego. Powieść. To też mi się wydaje, że to jest design. Mamy kogoś lepszego w designie. Oczywiście opowieść na maksa, rozgrywka, rozrywka trochę mniejsza. Nasz rozwoju postaci osiągnięcia damy. Chodź, marketing. Lecimy.
No, ciśniemy. Jezu, jak ta ekipa remontowa napierdziela. Plus 50, fani 10 tysięcy. Nasze stoisko jest najlepsze. Nasze stoiska są najlepsze. Teraz tak, dialogi na maksa. Sztuczna inteligencja, wątpię, żeby to było potrzebne w ogóle do czegokolwiek. Lepsze dialogi. Brak ekranów ładowania. Spróbujmy. A, i teraz kogoś tu musimy dać, tak? W dialogi musimy dać kogoś, kto jest zakurwisty, jeżeli chodzi o... W sumie nie wiem, kto bardziej. No, ten Walton może zostać w sumie. Projekt poziomów teraz. <laughs> Projekt poziomów. Czekaj, ja na razie siebie dam tutaj. Ale teraz zmieńmy to. Projekt poziomów. Tak pół na pół by się przydał. To jest takie bardziej wyrównane, wydaje mi się, więc ja bym tutaj dał Johnsona. On jest dosyć dobry. Sztuczna inteligencja. Raczej bardziej techniczne rzeczy wymagałoby. On jest lepszy. 300. Czy to będzie rekord? Może? Ale to wszystko po gazetach rozdawać. Super, to będzie jakiś hicior growy. Jak się zmęczyli, cholera. Wtedy wasze gry należą do nas. Twierdzą, że nasz silnik tak jak złamie prawa autorskie jednego z ich patentów. Zwołaj fanów. Wlecimy tam na fanów i zobaczymy. Patenty łamać.
Duże gry zróbmy. Jak recenzję? Uda się hit zrobić? Ty, to no nawet dobra gierka będzie. Nie hit, nie hit, ale też nie kit. No i super. O 7. To może 9 dla odmiany, żeby się wyrównało do średniej 8, co? Tak. Wow. No i świetnie. Jak tam historia wygląda? A już się zwraca gierka. Dobrze. Ponad milion sprzedany. No to się zgadza. Potrzebujemy wysłać na urlop na pewno. Logan też no, idzie na urlop. 250 tysięcy fanów. Chwila, chwila, moment. Przecież mamy więcej niż... Mamy 700 tysięcy fanów, o co chodzi? A, że duże gry mamy dozblokowane, o to chodzi. Okej. Okej, chodzi o to po prostu, że nową... O. Duże gry samodzielnie możemy wydawać. Okej. Może wydajmy jakiś sequel. Czegoś, co nam się dobrze sprzedało. Dates from Dead. <laughs> Może Forza 4? Zróbmy tak. Forza 4. Zróbmy dużą grę, symulację, platformy. Dlaczego? To jest piątkę chcemy. Silnik najnowszy. Grafika najlepsza. Ruszamy z tematem. Okej. Tylko to jest duża gra, tak? Chyba tak. Powieść trochę mniej. Silnik będzie mega ważny. O, dawaj. Wszystkie technologie poszły w ruch. Wszystko tu można robić. Wszystko. Marketing, dawać. Dziabniemy.
To jest duża gra na pewno? Zgadzam się. Co jest ważniejsze? Grafika czy projekt świata? Skoro to jest symulacja, to raczej grafika chyba. No grafika, bo przecież projekt świata nie w symulacjach. Przeprowadziliśmy wywiad. Zgadzają się. Nice. Konsola wycofana. Oznaczenia większego. Sztuczna inteligencja na maksa. Dialogi raczej zrzucamy z siebie. Z tym SI nie mamy nic do wyboru, kurde. Logan jest za bardzo zajęty. Dajemy Kelly w zamian. Może G3? Miesiąc drugi tydzień, nie, G3 nie teraz. G3 pod koniec roku, nie na początku. Bo się minąłem z czasem. No spoko, jakoś sobie poradzimy. To trochę hype'u nakręcić. Też nie, w czerwcu gdzieś tam będzie, nie? Chyba. E3 zawsze w czerwcu było. Więcej hype'u. Gierkę trzeba sprzedać, a nie się bawić. O Jezu, gościu ma mu smutną minkę, biedaczysko, no. Ojeju, jeju, jeju. Przecież w game devie, kurwa. CD Projekt Red, crunchując do Cyberpunka przez rok, pracowało 6 dni w tygodniu, for fuck's sake. Poświęć się trochę, Joseph. Ach, jak tych Josephów nie lubię. <laughs> O! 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 Jak zanim te bugi ogarną, to może się na to jeszcze wyrobimy.
Plus 200, fani 12 tysięcy. O, najlepsze stoisko. O, fuck, jednego buga przepuściliśmy. Nice, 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 nice. Będzie przypał. <laughs> Mam nadzieję, że nie. I jak oceny? Hit? Bez rewelacji. Nie, no dobrze, dobrze. Pierwsza duża gra. Może 9 teraz. To była duża gra, czy to nie była duża gra w końcu? Skąd mam wiedzieć, czy to jest duża gra, czy nie? Nie wiem, czy to jest duża gra? Jakbym zrobił sequel tej gry. O, chyba duża to jest gra. W sumie badania. Gra przez sieć, silnik. Silnik. Tryb kooperacji, rozgrywka, opowieść, dialogi. Projekt poziomu SI. Dodatki SI musisz zrobić. O, to jest na pewno. Zadania i opowieść, dialogi. Grafika, zaawansowane coś tam, coś tam, nie. Dźwięk przestrzenny. Coś z dźwiękiem możemy tam ulepszać. Raczej projekt świata, realistyczno-pogadamiczny świat. Minigry. Dubbing. Gwiazdorski dubbing może. Ty. Podstawowa fizyka. Okej. Ty. Nowy temat. Kosmos. O! Powiem coś ciekawego. Czy my się zbliżamy w tej grze do końca? Nie wiem. SI dodatki. Własny silnik.
Ptak. E11. Podstawa fizyka. Polski dubbing. Dodatki SI. V5. Wszystko się zgadza. Niech robią. Miesiąc 10. Czy jeszcze długo, zanim dojdziemy do E3? Spoko. Znaczy do G3 tutaj to się nazywa G3. Wiadomo, że to jest E3. 3DV5. Sprzedaje się dobrze, dobrze, wszystko git. Nie wiem, czy jest V6 w ogóle. Czy na wakacje. Mamy jakieś zlecenia fajne? Jeszcze jakieś zlecenie? Wielogatunkowe gry by się przydało porobić, nie? 100 tysięcy nam dali, co to za bieda pieniądze. Własny silnik już mam zrobione, zlecenia 7 tygodni. Nie wiem, czy to jest możliwe, żeby oni to zrobili. Ale ważne, żeby badania zrobili. Ty, chyba są, oni to chyba zrobią. What the fuck? Taku szkolenie? Niekoniecznie. Zrobili to. Kurde. Huta fongi. Badania. Wielogatunkowe gry. To będzie trudne do rozkminienia teraz. Te wszystkie mieszanki kulturowe.
Gra kończy się pod koniec roku. No! <clears throat> Dajmy jakiś hit. Dates 2. Romans przygodowa, gatunek przygodowa. Ale to jest romans. Skoro to jest romans i to jest już przygodówka, to co może być jeszcze romans? Casualowy? Może symulacja plus? Przygodowa symulacja dla wszystkich? Na platformę Next, PS5, PC, 11, gra duża. A teraz skoro to jest... O nie! Nie, ja nie wiem, jak się te mieszanki układa. Holy shit. To jest gra przygodowa symulacja. Stoisko ogromne, dawać stoisko ogromne. Okej, teraz tak. Jeżeli to jest przygodowa symulacja, to gameplay tak gdzieś na pół, to na maksa, silnik trochę mniej. Wtedy silnik, czy ten deseń? Rozgrywka, rozrywka. Samouczki wypierdolę. <laughs> Po co mnie to? Panie. Jeszcze nieliniowa fabuła. Marketing. Chodzi na to, że dzisiaj skończymy tą gierkę. Nice. Oddaj za darmo, co za różnica. 6 tysięcy fanów, nice.
Okej, drugi etap. Dialogi raczej są ważne. W ten sposób. Gwiazdowski dubbing. To jest dziwna mieszanka. Nigdy nie rozkminiałem za bardzo w tą stronę, jak to działa. Bo to trzeba teraz wziąć pod uwagę, że to jest jednocześnie przygodówka i jednocześnie to jest symulacja. Co zwiększa jeszcze większe ilość dziwnych kombinacji. Okej, trzeci etap. World design raczej ważny. Grafika raczej ważna, dźwięk trochę mniej może. Super ekonomia. Ta gra w ogóle wyjdzie. Panie, dawać ją! Jeszcze! Tak z 500. No tak średnio to widzę, że to aż do 500 miał dojść. Przebulę na tym tyle pieniędzy, że nie wiem. Może spróbuję? Niezbyt. Rekordy, rekordy, rekordy.
A jak tam recenzje? Będą dychy? O, dycha, dycha, dycha. Jest! Hit! Dycha. Hit. Hicior. Jeszcze jedna. Dawaj. A, mamy to. I ostatnia dycha, dawać. Korona będzie, korona. Aj, prawie. Kurde. Szkoda. No szkoda, szkoda. No nie. Ale sprzedaje się jak głupie. O mój Boże, świetnie. Świetnie się sprzedaje. Holy shit. No. O. Firma Ptak Corp wypuściła do sprzedaży sequel Dates from Dead. Najnowszy przedstawiciel serii, Dates 2, uzyskał nieprawdopodobne oceny. Krytycy chwalą, że gra Dates 2 ma nowszy silnik niż ten użyty w poprzedniej części, co pozwoliło na wprowadzenie nowych rozwiązań technologicznych. O, hicior. To się sprzedało dopiero. Wiadomości branżowe. Dyrektor firmy Ptak Corp odebrał nagrodę za całość osiągnięć od Światowego Towarzystwa Twórców Gier. Tak podczas swojej oszałamiającej kariery wyprodukował wiele kultowych gier. Firma Corp ostatnio zasłynęła z gry Iron Man. Gratulacje, udało Ci się ukończyć Game Dev Tycoon. Teraz obliczymy końcowy wynik i zaprezentujemy szczyptę statystyk. Potem będziesz mógł grać dalej. Ptak Corp. Najdroższa gra Dates 2, 33 miliony i pół. Najbardziej opłacalna Iron Man 240 milionów. Najmniej opłacalna Thief 218 tysięcy. Najczęściej wybierany temat średniowiecze, najczęściej wybierany gatunek akcja, badane tematy 24. Całkowita liczba zakończonych badań 43. Liczba wygenerowanych punktów designu 5800, 505,5 tysiąca technologii, małe gry 48, średnie gry 18 i duże gry chyba 3. 2. Okej, gry AAA. W tej grze można robić... A no tak, rzeczywiście, bo przecież w tej grze przecież można było robić gry typu MMO. To wszystko nie zrobiliśmy, trochę się zgapcjoniliśmy, nie będę kałamał. Gry wydane samodzielnie 60, bestsellery, Iron Man, fani, milion prawie. Naprawdę bardzo fajnie to wyszło. Własne konsole, właśnie własnej konsoli nie zrobiliśmy, ani gry AAA żadnej. Czuję, że nie odkryliśmy wszystkiego, ale udało się, kończyliśmy gierkę. Mega dobrze się przy niej bawiłem. Kurczę, jestem pewien, że do niej wrócimy. Przeszedłem ją z 2 albo 3 razy na PC-cie. Teraz przeszedłem ją na Switchu.
Ta gra jest tak niesamowita. W sensie, nie mówię, że jestem w nią dobry. Pewnie, o mój Boże, jestem pewien, że zrobiłem to źle. Jestem od 10 lat na YouTubie. Ja wiem, że zawsze przyjdzie ktoś powie, nie, ptaku, źle zagrałeś, ale tak się dobrze bawiłem przy tej grze. Spędziłem kilka naprawdę przyjemnych wieczorów nagrywając tą gierkę i mam nadzieję, że wam też się podobało to oglądać. Nie wiem, czy to jest materiał, który się dobrze ogląda, czy nie, ale ja się dobrze bawiłem, więc dla mnie to jest gra, którą chciałem na kanale ukończyć. Mogę sobie ją teraz zapisać, że ukończyłem, że mam ją odhaczoną, że jest niesamowicie, że jest fajnie, jest dobrze. Jestem zadowolony, szczerze, jestem zadowolony. Tym bardziej dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że spędziliście ze mną tą przygodę. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i ja pewnie będę kontynuował. Szczerze mówiąc, pewnie będę to kontynuował, żeby sobie zobaczyć, co tam się podzieje. A może nie. No nie wiem. W każdym razie, jeżeli chodzi o YouTube'a, to będzie wszystko. Dziękuję bardzo wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że się dobrze ze mną bawiliście. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. No i cześć. Życzę wam miłego wieczoru. Albo w sumie poranka, albo popołudnia, w zależności kiedy to oglądacie. Trzymajcie się. Siemanko.